Drodzy ósmoklasiści, jeżeli nadal zastanawiacie się, do jakiej szkoły średniej chcecie iść, zapraszamy Was do drugiego liceum ogólnokształcącego. Szkoły pełnej miłej atmosfery i ciekawych ludzi. Czekają tutaj na Was nauczyciele, profesjonaliści, ludzie wyrozumiali i przepełnieni pasją. Spotkacie w naszej szkole wiele nowych znajomych oraz przyjaciół. Uzyskacie umiejętności potrzebne do napisania matury oraz rozwiniecie swoje pasje. Nasze liceum jest najstarszą szkołą średnią w Łodzi. W zeszłym roku obchodziliśmy stodwudziestolecie naszej szkoły. Ważne jest dla nas kultywowanie wieloletnich tradycji. Każdego roku szesnastego grudnia, w Dzień Święta naszej szkoły, spotykają się tutaj pokolenia wychowanków i absolwentów Narutowicza, naszego patrona. To, co wyróżnia naszą szkołę, jest możliwość nauki języka japońskiego niezależnie od rozszerzenia. Jesteśmy jedyną szkołą w Polsce, która organizuje wymiany do Japonii oraz Wietnamu. Lekcje prowadzone są przez lektorów właśnie z kraju kwitnącej wiśni. W ciągu roku szkolnego wiele się u nas dzieje. Mamy dni tematyczne, konkursy, turnieje, bierzemy udział w kółku teatralnym, wystawiamy różne sztuki w naszej sali gimnastycznej. W dwójce każdy znajdzie coś dla siebie. Na dużą uwagę zasługuje też nasza szkolna biblioteka, w której znajdziecie nie tylko książki. Tutaj się nie tylko czyta, ale także odkrywa swoje talenty. Jest to także miejsce, do którego zapraszani są różni pisarze, którzy reprezentują wszystkie gatunki literackie. Biblioteka uatrakcyjnia również uczniom czas szeregiem imprez, gier, konkursów, takich jak Escape Room czy na przykład gra o worek Mikołaja. Znajdziecie tutaj także azyl na czas przerw. Odpoczniecie w przytulnym kąciku, gdzie odbywają się spotkania towarzyskie młodzieży z różnych klas. Zapraszamy zatem wszystkich zainteresowanych na Dzień Otwarty dwudziestego siódmego marca oraz na Dzień Kultury Japońskiej dwunastego kwietnia, na którym też możecie dowiedzieć się wszystkiego o naszej szkole.